W dobie pojazdów elektrycznych, pojazdów hybrydowych rośnie zainteresowanie w branży caravaningowej lżejszymi przyczepami kempingowymi. Mamy takie pojazdy, użytkujemy je na co dzień, a w wakacje chcielibyśmy pociągnąć przyczepę. No ale co zrobić w momencie, kiedy na haku mamy na przykład 1200 kg i większej przyczepy nie pociągniemy? Naprzeciw naszym potrzebom wychodzi w tym roku swoją premierą firma Fendt, która uruchomiła nową linię produktową w postaci przyczep kempingowych marki Next.
Next to jest pomysł, który był bazowany na zapotrzebowaniu na lekkie przyczepy na rynku przyczep kempingowych, ale też na lekkie przyczepy, które są wykonane w jakości premium, czyli które mają grube ściany, bardzo dobrze są uszczelnione, ale też ta lekka waga nie szczędzi na jakości wykonania na przykład blatów, czy szafek, czy zawiasów w tej przyczepie. I mimo użytkowania przyczepy, która jest lekka, może troszkę słabiej wyposażona, to nadal człowiek odczuwa się, jakby korzystał z jakościowego produktu.
No właśnie, bo Fendt słynie z jakości, to jest marka wyższa w przyczepach kempingowych i przyzwyczaja swoich klientów do tej jakości.
Tak, i Next, marka Next, wyprodukowana przez Fendta, też nie szczędzi tej jakości. Ścianki w tej przyczepie mają grubość 31 mm, czyli dokładnie tą samą grubość, która jest w Fendtach. I podłoga ma 37 mm i tak samo Fendt oferuje w tej marce 12 lat gwarancji szczelności, co jak na przyczepę, która jest tak lekka i ma tak niską masę własną, która wynosi zaledwie 800 kg.
To jest bardzo dobry wynik rzeczywiście. Dopuszczalna masa całkowita to 1000 kg.
1000 kg z możliwością zwiększenia tej ładowności do tony 100 lub tony 300.
Dobrze, i co oferuje nam ta przyczepa w tym standardowym wyposażeniu?
W standardowym wyposażeniu ta przyczepa przychodzi z 12-woltową lodówką kompresorową od firmy Dometic, która ma pojemność 80 litrów. Te lodówki 12-woltowe są już pomału standardem w przyczepach kempingowych ze względu na to, że są bardziej wydajne niż te lodówki gazowo-prądowe i w momencie jak jedziemy gdzieś, jest wyższa temperatura, na przykład 40-stopniowy upał na zewnątrz, to ta lodówka o wiele lepiej chłodzi nam jedzenie i po prostu to, co mamy w tej lodówce, niż te lodówki prądowo-gazowe, które mogą przy takich temperaturach nie wyrabiać.
Dobrze, a jak z ogrzewaniem tej przyczepy?
W tej przyczepie jest zastosowane ogrzewanie Truma VarioHeat, które działa na zasadzie Webasto. Jest to ogrzewanie gazowe, które ma bardzo niski pobór gazu, ale ma bardzo wysoką wydajność.
No właśnie, zastanawiałem się, dlaczego tam jest 5-litrowa butla, a nie większa.
Ze względu na wagę przede wszystkim, ale też przez to, że to jest lodówka 12-woltowa i przez to, że jest tutaj zamontowane właśnie Truma VarioHeat, które ma mniejszy pobór gazu, nie ma potrzeby na większą butlę gazową.
Mhm.
Oszczędzając na wadze, ale też Ta 5-kilogramowa butla gazowa wystarczy tak na dobrą sprawę przy wyjeździe tygodniowym na spokojnie na ten pobyt. W tej przyczepie w wersji podstawowej, ze względu na to, że nie ma tutaj brodzika prysznicowego ani prysznica, fendt nie przewiduje podgrzewania wody w standardzie, aczkolwiek można doposażyć tą przyczepę o podgrzewanie wody trumy TT2 elektryczne. Doposażoną przyczepę w pakiet wewnętrzny, w którym jest objęta również moskitiera w drzwiach wejściowych oraz elementy dekoracyjne typu filcowe kosze czy właśnie poduszki tutaj dekoracyjne w tej przyczepie.
Jak widzimy, łóżko francuskie obok łazienka. Czy fendt ma jakąś inną jeszcze propozycję dla klientów?
Prawdopodobnie będą nowe układy obmyślone i kolejne układy tej przyczepy, aczkolwiek to jest premiera, to też patrzymy na zainteresowanie i zapotrzebowanie klientów w przyczepach o tak niskiej wadze.
Tak.
I będą prawdopodobnie warianty z łóżkami piętrowymi, ale też warianty, które będą miały brodzik zamontowany, ponieważ w tej przyczepie nie ma tego brodzika.
Tak.
Ale po prostu ze względu na gabaryt tej przyczepy i na wygodę użytkowania też fendt na siłę nie wciskał tego brodzika, ponieważ na polach kempingowych jest tak wysoko rozbudowana infrastruktura w dzisiejszych czasach, że po prostu nie ma potrzeby brania kąpieli w przyczepie. A w przypadku jazdy na dziko większy sens jest zamontować zewnętrzny prysznic i tam się komfortowo kąpać.
Tutaj oczywiście umywalka, można z łatwym dojściem, dużo dość miejsca wokół jej jest i można z niej łatwo korzystać.
Tak, i nawet rano wstając, żeby sobie przemyć twarz czy cokolwiek, to jest pod ręką ta umywalka. I ten układ jest bardzo fajnie przemyślany dla dwójki, ewentualnie 2+1 z dzieckiem. Chociaż tak naprawdę na upartego to też przy łóżku składanym, które ma wymiary 200 cm na 85, też dwójka dzieci się tam wciśnie.
Zdecydowanie tak, a i szafek w tej przyczepie nie brakuje.
Nie brakuje szafek w tej przyczepie. Też fendt odszedł od wieszaków. O, przepraszam, w głównej szafie fendt odszedł od wieszaków, tylko postawił na półki.
Ale można je wyciągnąć, jeżeli ktoś ma potrzebę.
Można wyciągnąć i mieć wieszaki, aczkolwiek się więcej tutaj po prostu schowa niż na 5 wieszakach, które tutaj wejdą na tych półkach tutaj.
Tak, tak.
I tak samo jest bardzo duży schowek pod łóżkiem, do którego mamy zewnętrzne dojście z łuku bagażowego, przez które na spokojnie tam wsadzimy czy przedsionek, stół, czy krzesła i wszystko się tam pomieści.
Mhm. Przyszedł czas na podsumowanie. Bardzo ciekawa przyczepa, fajny design, no i super cena.
Tak, cena już w wersji podstawowej w tej przyczepie to jest 89 900 brutto. Zależnie od doposażenia tej przyczepy w pakiety zewnętrzne bądź wewnętrzne, gdzie z oboma pakietami ta cena to jest 99 900, gdzie przy przyczepie w takiej jakości, w tej klasie premium, to jest naprawdę bardzo solidna cena.
No to jest świetna propozycja dla tych, którzy przede wszystkim rozpoczynają caravaning, dla młodych ludzi, którzy chcą wejść w ten świat karawaningu, niekoniecznie już jakąś bardzo drogą przyczepą.
Tak, wejść w świat karawaningu nową przyczepą, niekoniecznie drogą, ale zachowującą bardzo wysoką jakość, ale też niską wagą, więc też nie muszą dostosowywać samochodów specjalnie pod przyczepę, jak to pada, że klient sobie, czy użytkownik sobie wypatrzy przyczepę, która jest bardzo ciężka i musi oprócz mieć wydatków na przyczepę, dodatkowo dokładać do samochodu.
Adam, dziękuję Tobie bardzo. Poszło Tobie jak na pierwszy raz bardzo, bardzo dobrze. Dziękuję, a jeżeli jesteście zainteresowani takimi pojazdami, taką przyczepą marki Next, zapraszamy do firmy Campi.
Zapraszamy.
Dziękuję.